Góralsku krzyknie przed tą konkurencją. Ela też widzę po góralsku wczoraj śpiewała, są te okulary, tak? No i cóż, jest, jest. Artur, po góralsku coś do nas krzyknij.
Hej!
Hej! Brawo, brawo! No.
Brawo!
Jest magnezja. A jak tam twoja regeneracja? Jak spędziłeś ten czas do finałów?
Spałem.
Spałem. No i dobrze, wyspany, wypoczęty, jak człowiek wyspany, jeszcze pojedzony, ma siłę walczyć do samego końca. Oto on, Artur Małucha i wielka prośba raz jeszcze do wszystkich. Jeżeli on jest koło was, krzyczmy Artek, Artek i góra! Jedziemy, jedziemy, Artur! Ależ moc, ależ siła! No i tam na półmetku może zatrzymać się, może zmienić stronę. Góra, góra, Artur! Zmiana strony. I góra! Każdy centymetr się liczy. Dajesz, Artek!
Artur! Artur!
Go, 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 go!
Artur! Artur! Artur!
Pomóżcie, pomóżcie mu tam! Chwila na to, aby poprawić. I jedziemy, jedziemy, Artek!
Dawaj, Artur!
Koniec. Artur!